Dzisiaj chciałem Wam pokazać Dąbrowę Górniczą. Przejedziemy się od Domu Kultury.
Poszła Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina.
Dom Kultury mieści się, Pałac Kultury mieści się tutaj w tych, w tym rejonie.
Szła do Gogolina, przed się patrzała, szła do Gogolina, przed się patrzała, ani się na swego synka szykownego nie obejrzała.
Przejedziemy ulicą Królowej Jadwigi. Tutaj zwiedzimy sobie kościół. Następnie pojedziemy do parku w Śródmieściu. Zwiedzimy akwark,
Prowadź mnie drożko, hen szeroki świat.
akwapark wodny. Tam ostatnio jakiś tam wypadek był.
Prowadź mnie drożko, hen szeroki świat.
Potem halę sportową.
No i tata milszego syneczka miłego, co mi będzie rok.
Przejdziemy sobie parkiem, wjedziemy sobie do Śródmieścia. Przejdziemy sobie tam bocznymi uliczkami. Może pokażę Wam szkołę średnią, do której chodziłem.
Nie goń mnie, Karliczku, czego po mnie chcesz? Nie goń mnie, Karliczku, czego po mnie chcesz?
Potem pojedziemy sobie wzdłuż ulicy Jana Trzeciego Sobieskiego.
Joch ci już powiedziała, nie wydać się chciała, so mną przeca wiesz.
Zwiedzimy sobie Pogorię, to jest taki duży ośrodek handlowy. I potem wrócimy sobie koło dworca do naszego miejsca, punktu zamieszkania. Witam na starych śmieciach tutaj w Dąbrowie Górniczej. Tutaj właśnie spędziłem dzieciństwo
Nie odpowiem tobie, co swojemu zrobię, to nie twoja rzecz.
i chodziłem do szkół. I poka- chciałem wam pokazać dziś właśnie miasto, objechać troszeczkę. No i zaczynamy od takiego pomniczka muzykanta.
Znajdujemy się w samym centrum Dąbrowy Górniczej. Tutaj obok mamy Pałac Kultury, potężny obiekt z salą teatralną, <clears throat> z licznymi <clears throat> klubami zainteresowań chyba i tańce. My będziemy się kierować tam w kierunku, będziemy jechać w kierunku tego kościoła, który jest widoczny. I od niego zaczniemy zwiedzanie miasta. No i nie jestem w stanie powiedzieć, który to jest muzyk. To mi podpowie moja siostrzenica, bo ona na pewno będzie wiedziała. Tak jak powiedziałem, będziemy się kierować teraz w kierunku kościoła. Jeżeli będzie otwarte, to spróbuję zrobić wnętrza. Dzisiaj pogoda jest fatalna, także no, ale na szczęście nie pada. Wczoraj było słońce, dzisiaj już nie ma słońca. Jedziemy teraz w kierunku kościoła Matki Boskiej.
Znajdujemy się teraz na ulicy Królowej Jadwigi, przy której onegdaj mieszkałem, no ale ze względu na budowę Huty Katowice to mój budynek już nie istnieje, został zburzony. A tu przy... pokażę wam szkołę, budynek szkoły, do której kiedyś uczęszczałem. Teraz znajduje się filia chyba Politechniki Śląskiej. A tam za tym ogrodzeniem to była moja siódemka szkoła, do której e, chodziłem.
Nie dało się nawet. Myślałam, a skąd?
O, mamy zielone. A to jest druga moja szkoła, tutaj w lewo. Została przeniesiona podstawówka do tego budynku. Tu się znajduje w tej chwili gimnazjum.
A, nie wziąłem, nie wziąłem tego zabezpieczenia do roweru. No, już jesteśmy przy kościele.
Ze świstem wziął nas w swoim ciele i w swojej krwi. I wziąwszy swoją mękę podczas wieczerzy, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Wejdziemy teraz do wnętrza kościoła.
Podobnie wziął kielich z winem, dzięki składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. I oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Obchodząc pamiątkę naszego pojednania, głosimy, Ojcze, dzieło Twojej miłości. Ty sprawiłeś, że Jezus Chrystus, Twój Syn, przez mękę i krzyż wszedł do chwały zmartwychwstania. Ty Go wezwałeś, aby zasiadł po Twojej prawicy, jako nieśmiertelny Król wieków i Pan całego wszechświata. Wejrzyj, Ojcze Święty, na tę ofiarę. Jest nią Chrystus, który w swoim ciele i w swojej krwi wydaje się za nas i swoją ofiarą otwiera nam drogę do Ciebie. Boże, Ojcze miłosierdzia, daj nam Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha Twojego Syna.
Umacniaj w jedności wszystkich wezwanych do Twojego stołu, a więc naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Grzegorza, kapłanów, diakonów i cały lud chrześcijański. Niech promieniują w świecie radością i ufnością, niech postępują w wierze i nadziei. Pamiętaj także o naszych braciach i siostrach, którzy odeszli z tego świata w pokoju z Chrystusem, o Marii, Władysławie i o wszystkich zmarłych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości i pełni życia w zmartwychwstaniu. Daj także nam na końcu ziemskiego pielgrzymowania dojść do wiecznego życia, gdzie nas oczekujesz. Zjednoczeni z Najświętszą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, z apostołami i męczennikami, wszystkimi świętymi, wychwalamy Ciebie w Chrystusie, Twoim Synu i naszym Panu.
Przez Chrystusa,
Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i
No i oto najwspanialszy kościół w Dąbrowie Górniczej.
Poszła Karolinka do Gogolina. Poszła Karolinka do Gogolina.
Pokazaliśmy trochę wnętrz.
A Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina. Szła do Gogolina, przed się patrzała. Szła do Gogolina, przed się patrzała. Ani się na swego synka szykownego nie obejrzała.
O, taki jest, tam jest taki zielony budyneczek. I to jest przedszkole, do której kiedyś, do którego kiedyś chodziłem.
Prowadź mnie drożko, hen w szeroki świat. Prowadź mnie drożko, Szeroki świat.
Ten bumerczek taki zielony tam w środku.
Znojda tam większego syneczka miłego, co mi będzie rok.
No a my teraz będziemy zmierzali w kierunku parku.
Nie goń mnie, karliczku, czego po mnie chcesz? Nie goń mnie, karliczku, czego po mnie chcesz? Joch ci już powiedziała, nie wydać się chciała, sam to przeca wiesz.